Witam na blogu w w w kropka soccertrening kropka p l. Chciałbym podzielić się wiedzą na temat roli bramkarza w drużynie. Zacznijmy od ustawienia. Bramkarz jest ostatnim zawodnikiem w drużynie, który może powstrzymać przeciwników przed zdobyciem gola. Dlatego powinien wystrzegać się błędów. Z tego względu bramkarz musi być maksymalnie skoncentrowany podczas każdego meczu. Nawet najmniejszy błąd bramkarza spowodowany brakiem koncentracji może doprowadzić do utraty bramki, a często do przegranego meczu. Wprowadzanie piłki do gry. Większość akcji rozpoczyna się od bramkarza. Dlatego niezbędne jest, by każdy bramkarz potrafił dobrze podać piłkę do swoich kolegów z drużyny. Są dwa sposoby: wykopnięcie piłki lub wyrzut. W obu przypadkach wymagana jest wysoka precyzja. Podczas wprowadzania piłki do gry bramkarz powinien poczekać, aż partnerzy się ustawią, zawsze podawać do niekrytych kolegów z drużyny i nigdy nie dryblować. Lepiej jest wybić piłkę na aut. W sytuacjach jeden na jednego niemądrym jest pozostanie na linii bramkowej, dlatego proponuję jak najszybsze wyjście do nadbiegającego napastnika. Rozciągnij się jak najmocniej, żebyś wyglądał na dużego. Może uda się w ten sposób przestraszyć napastnika. Wspomniałem na samym początku, że bramkarz jest ostatnim zawodnikiem drużyny, dzięki czemu więcej widzi, co się dzieje na boisku i powinien instruować kolegów, jak mają się ustawiać. Odpowiedzialność, jaka ciąży na bramkarzu, jest ogromna, dlatego każdy z nich powinien mieć bardzo silną osobowość i być odpornym na krytykę. Kluczem do sukcesu jest ciężka praca na treningach, częsty kontakt z piłką, co pozwoli wytrenować czas reakcji, refleks i zwinność. Więcej informacji mogą Państwo otrzymać na stronie w w w kropka soccertrening kropka p l.